Japończycy, ten ich premier Abe, tak, wpadł kilka lat temu na pomysł, że jak on wydrukuje naprawdę dużo pieniędzy, to gospodarka Japonii wreszcie ruszy. I oni od lat kilku drukują jakieś absurdalne ilości pieniądza. Ten druk, to drukowanie pieniędzy przez Japończyków rodzi duże problemy praktyczne. Na przykład y, chyba był albo Bank Światowy, albo inna tego typu organizacja stwierdziła, że Japończycy drukują tyle pieniędzy, że powoli kończą się aktywa, jakie mogą kupować. Bo oni, zdaje się, w ciągu kwartału drukują tyle, że całą kapitalizację polskiej giełdy mogliby sobie po prostu przejąć.
O kurwa!
I oni chyba kilkadziesiąt procent własnego długu już w ten sposób wykupili. No i teraz chyba zabierają się za długi innych państw. Ale naprawdę nie wiem, jak to się skończy, bo jakby na to spojrzeć tak z punktu widzenia normalnej ekonomii, to tam się powinna za- zacząć inflacja, yy, tak, potem hiperinflacja i powinno dojść do bankructwa. Może zaczekamy kilka lat, to się sytuacja wyjaśni. Ale są tylko dwie możliwości. Albo cała normalna ekonomia jest fałszywa i rzeczywiście można zarobić na drukowaniu pieniędzy i to jest coś dobrego, no albo Japonia zbankrutuje.
Bankructwo.
Bo cała normalna ekonomia jest fałszywa.